Cześć! Zarówno dla mnie, jak i dla większości z Was, przypuszczam, żyjących w ciągłym pośpiechu, ograniczenie aktywności do wyłącznie czterech ścian jest niezłym wyzwaniem. Już pomijając wymiar nawet finansowy, samo siedzenie w miejscu nie jest łatwe. Jak można wykorzystać ten czas produktywnie? Mój patent jest taki: robię rzeczy, na które nigdy nie miałem czasu. Ostatnio nagrałem film o najdroższej literce na oponie, który zebrał całkiem sporo pozytywnych komentarzy, więc okej, idźmy w tym kierunku. Mówmy o bezpieczeństwie na drodze, aby nasze życie, jak już nas wypuszczą z domów, było jak najdłuższe. Pod koniec zeszłego roku opublikowałem na Facebooku post na temat kart ratowniczych. Część z Was wie, o co chodzi, ma taką kartę w samochodzie, ale wyszło też, że dla wielu uczestników tamtej dyskusji był to zupełnie nowy temat. Myślę, że teraz jest dobry moment, aby opowiedzieć o kartach ratowniczych także na YouTubie. Wierzę w to, że każdy z moich subskrybentów jest dobrym kierowcą, ale nawet najlepsi nie poradzą nic na głupotę i brawurę innych. Straż pożarna, która przyjeżdża do wypadku, dobrze wie, że wydostanie z wraku osób poszkodowanych nie zawsze jest proste. Budując coraz bardziej bezpieczne auta, producenci umieszczają w różnych miejscach karoserii odpowiednie wzmocnienia, które pomagają przeżyć wypadek, ale jednocześnie paradoksalnie mogą utrudnić wydostanie pasażerów z wraku, bo strażacy, przecinając karoserię po omacku, można powiedzieć, mogą natrafić właśnie na wzmocnienie, co może wydłużyć akcję ratunkową. Dlatego właśnie powstała kampania społeczna Karta Ratownicza w pojeździe. Na jej pomysł wpadła w Polsce Komenda Główna Państwowej Straży Pożarnej, Polski Związek Przemysłu Motoryzacyjnego oraz Związek Dealerów Samochodów. Wspomniana karta to dokument w rozmiarze kartki A4. Jest to graficzny schemat naszego samochodu z zaznaczonymi niezbędnymi dla służb ratowniczych oczywiście elementami, takimi jak wzmocnienie karoserii, poduszki powietrzne, napinacze pasów bezpieczeństwa, czy też akumulator. Łatwe zlokalizowanie tych elementów pozwala na sprawniejsze, nawet podobno o 30% przeprowadzenie akcji ratunkowej. Dlaczego? No, na przykład znając miejsca wzmocnień konstrukcji, ekipa ratownicza ominie je i będzie mogła pomóc szybciej. Proste. Podobnie z akumulatorem, który, jak wiadomo, należy niezwłocznie odłączyć. Jak zdobyć taką kartę? Najpierw zapytaj w salonie. Jest darmowa. Można ją też ściągnąć ze strony producenta albo zajrzeć na stronę, która zresztą powstała dawno zresztą w ramach tej akcji, kartyratownicze.pl. Po wyborze marki trafiamy najczęściej na stronę producenta, która czasem jest w wersji angielskiej lub niemieckiej. Tak czy inaczej można tam pobrać dokument do wydruku. Taką kartkę należy mieć w daszku przeciwsłonecznym kierowcy, ale strażacy w razie czego muszą też wiedzieć, że w ogóle tam jest. W tym celu, i o to można na dobrą sprawę zapytać w salonie dowolnej marki, należy w lewym dolnym rogu przedniej szyby umieścić specjalną naklejkę informacyjną, dzięki której ratownicy będą wiedzieć, że karta ratownicza znajduje się w samochodzie.
Co ważne, to nie jest pomysł wyłącznie polski. Ulokowanie zarówno naklejki, jak i samej karty jest takie samo dla każdego państwa w Unii Europejskiej, właściwie w Europie, można by tak powiedzieć. Znalezienie i wydruk zajmie kilka minut. Teraz jest na to czas. Oby się oczywiście nie przydało, ale w razie czego niech tam będzie. Teoretycznie w nowych autach można znaleźć też kody QR, które w razie czego natychmiast wyświetlają ten schemat, ale w sytuacji podbramkowej tradycyjne rozwiązania chyba sprawdzą się lepiej. No więc link do strony ze schematami znajdziecie oczywiście w opisie do tego filmu. I jeszcze raz, oby się nie przydało. Dziękuję za obejrzenie tego filmu. Pamiętajcie o subskrypcji i do zobaczenia w kolejnych filmach. Cześć!